Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym, jak demaskowano zbiegłych nazistów. Wielu z nich wpadło w naprawdę głupi sposób. Zapraszam do oglądania. Nie wszyscy naziści posiadali wierność Józefa Goebbelsa, który wolał popełnić samobójstwo, niż żyć w Niemczech bez swojego Führera. Większość, obawiając się sprawiedliwości, próbowała rozpocząć nowy żywot, ukrywając się przed aliantami. Okazało się, że niektórzy nie grzeszyli rozumem, ponieważ w spektakularnie głupi sposób trafiali przed wymiar sprawiedliwości. Gdy upadały hitlerowskie Niemcy, założona z inicjatywy Heinricha Himmlera Odessa, czyli Organisation der ehemaligen SS-Angehörigen, organizacja byłych członków SS, rozpoczęła przerzut nazistowskich zbrodniarzy do krajów Ameryki Łacińskiej. Korzystając z majątku zgromadzonego w czasie wojny, a także dzięki pomocy niektórych duchownych, wielu wysokich rangą funkcjonariuszy III Rzeszy mogło za oceanem znaleźć bezpieczne schronienie. Pomimo wysiłków wpływowej instytucji kilku oficerów zostało aresztowanych niemal na własne życzenie. Powodami były nieostrożność, nadmierna pewność siebie i ufność w potężną ochronę, ale przede wszystkim zwyczajna głupota. Kat Lyonu kokainowym baronem. Hauptsturmführer Klaus Barbie jest dla Francuzów symbolem wszelkiego zła. To właśnie szef gestapo w Lyonie był osobą odpowiedzialną za wyłapywanie i deportację Żydów do obozów zagłady. Co więcej, Barbie wydał rozkaz torturowania i zamordowania Jeana Moulin, legendy francuskiego ruchu oporu. Nic więc dziwnego, że szybko zasłużył sobie na przydomek Kata Lyonu. Po zakończeniu wojny, jako cenne źródło wywiadowcze, znajdował się pod specjalną ochroną wywiadów zachodnich, które pozwoliły mu na emigrację do Argentyny, a potem do Boliwii. Ufny w swoją bezkarność bardzo szybko zaangażował się w życie publiczne pod nowym nazwiskiem Klaus Altmann. Jako doradca wojskowy junty brał udział w zwalczaniu lewicowych bojówek, a według niektórych badaczy maczał również palce w schwytaniu Ernesto Che Guevary. Po raz kolejny, wierząc w parasol ochronny boliwijskich nacjonalistów, uruchomił własny biznes. Nazistowski dygnitarz rozkręcił nieźle prosperujący handel kokainą, który przybierał coraz większe rozmiary.
Tak jawne lekceważenie prawa w końcu musiało zaprowadzić go przed oblicze sądu. Barbie został wytropiony przez łowców nazistów w latach 70., ale jego ekstradycja do Francji miała miejsce dopiero w 1983 roku. Absurdalna linia obrony jego adwokata zakładała, że postępowanie nazistów było jednak lepsze niż mordy kolonizatorów francuskich w Afryce. Wymiar sprawiedliwości w Lyonie nie uznał argumentu „a u was murzynów biją” i skazał Barbiego na dożywocie. Niemiecki zbrodniarz zmarł w więzieniu na białaczkę w 1991 roku. Głupi jak Streicher. W czasach nazistowskich Juliusz Streicher mógł pochwalić się funkcją redaktora naczelnego jednego z bardziej poczytnych pism. Jego tabloidowe pismo Der Stürmer rozchodziło się w nakładzie nawet 500 000 egzemplarzy. Tematyka zawsze taka sama. Przedstawienie, jakim zagrożeniem dla świata jest pospolity Żyd. Chwytając się wszystkich stereotypowych wizerunków, wzbogacając je o odpowiednie karykatury, Streicher stworzył wyjątkowo obrzydliwego szmatławca, nawet jak na warunki III Rzeszy. Na dole okładki każdego numeru widniało hasło Die Juden sind unser Unglück, czyli Żydzi są naszym nieszczęściem. Takie slogany stały się podstawą do postawienia Streicherowi zarzutu podżegania do ludobójstwa. Ich twórca nie zdołał uciec daleko. 2 tygodnie po zakończeniu wojny zdekonspirował się w wyjątkowo głupi i prymitywny sposób. Przez miejscowość Berchtesgaden w Bawarii przejeżdżał patrol amerykańskich żołnierzy. Widząc niepozornego staruszka stojącego przed jednym z domów, major Henry Plitt postanowił uprzyjemnić sobie służbę krótką rozmową z miłym panem. Miła pogawędka miała nieoczekiwany finał. W czasie zwykłej wymiany zdań starzec zapewniał, że nie interesuje się polityką i nie ma nic wspólnego z narodowym socjalizmem. Na żartobliwą uwagę żołnierza, który zauważył podobieństwo do poszukiwanego redaktora, zaskoczony Streicher wydukał tylko: „A skąd pan mnie zna?” Szef Stürmera trafił do Norymbergi, gdzie w czasie badań psychologicznych potwierdziła się teza, że nie był on szczególnie bystrym człowiekiem. Jego IQ wynosiło 106, najmniej ze wszystkich oskarżonych. W procesie norymberskim został skazany na śmierć, a jego ostatnimi słowami na szubienicy było hitlerowskie pozdrowienie. Dodam tylko, że przeciętny iloraz inteligencji znajduje się między 90 a 109. Nie zapomnij zmienić nazwiska. Oberscharführer Józef Schwamberger to postać wyjątkowo źle zapamiętana przez mieszkańców Podkarpacia. Komendant gett w Mielcu i Przemyślu charakteryzował się wyjątkowym okrucieństwem. Ocalali Żydzi wspominają, że niemiecki oficer lubował się w osobistym katowaniu więźniów, których wielu zabił gołymi rękami.
Po wojnie udało mu się uciec do Argentyny, gdzie sympatyzując z prezydentem Peronem, dorobił się niewielkiego majątku na pracy w sektorze paliwowym. Po kilkudziesięciu latach łowcy zbiegłych nazistów z niedowierzaniem odkryli, że Schwamberger nie tylko żyje spokojnie na drugim końcu świata, ale nawet nie zmienił nazwiska. Jego ekstradycja do Niemiec w 1990 roku była wydarzeniem szeroko opisywanym przez światowe media. Na 78-letniego komendanta SS czekał na lotnisku tłum dziennikarzy, a on sam z rozbrajającą szczerością zdziwił się, że jeszcze ktokolwiek na świecie ściga hitlerowców. Skazany na dożywocie Schwamberger zmarł w więziennym szpitalu w 2004 roku. Nie pokazuj się w telewizji.
Senor Priebke, Sam Donaldson of American Television.
Hauptsturmführer
Yes,
Senor Priebke,
SS Erich Priebke zdobył złą
what for? Yes.
you were in the Gestapo in 1944, were you not?
sławę jako szef gestapo w Bresci. Do historii przeszedł jego rozkaz
In Rome?
Yes, in Rome, yes.
rozstrzelania ponad 300 włoskich więźniów w 1944 roku, tak zwana masakra w
You know, the communists blow up a group of our German soldiers.
Yes.
grotach ardeatyńskich.
For every German soldier, 10 Italian had to die.
Była odwetem za zamach na niemieckich policjantów przeprowadzony przez włoski ruch oporu.
Civilians.
Well, civilians, they have been, no, they have been morally terrorists.
Jako wzorowy oficer Priebke osobiście nadzorował wykonanie wyroku, a jedynego żołnierza, który odmówił wykonania
But children were killed.
No, not at all.
egzekucji, siłą zmusił do
14-year-old boys were killed.
No.
zrealizowania rozkazu.
But why did you shoot them? They had not done anything.
Po wojnie przerzucony do Argentyny Priebke wiódł spokojne życie.
No. You know, that was our order.
Tak jak Schwamberger nie zmienił swojego nazwiska, o czym cały czas wiedziały służby RFN.
You know, in the war, you know, that kind of things happened, you know.
You were just following orders?
Prawdopodobnie gestapowiec doczekałby się spokojnej śmierci, gdyby nie wyjątkowo
Yes, of course, yes, yes. But I didn't shot anybody.
But you killed civilians in the cave.
głupi i bezczelny krok. W 1994
No, no, no. That was the
You told me you were
roku
other thing.
there.
Yes, I was there, but that was the other thing that was ordered by our command.
Erich Priebke wystąpił przed kamerą amerykańskiej telewizji ABC. Szeroko opisywał przebieg egzekucji sprzed 50 lat, cały czas
But orders are not an excuse.
Well, at that time, order was an order, you mean, you see.
podkreślając jednak swoją niewinność.
And you carried it out.
Wszak tylko wykonywał rozkazy swoich przełożonych.
Yeah, I had to carry it out, yes.